szóstego czerwca dwa tysiące piętnastego roku F C Barcelona pokonała w finale Ligi Mistrzów Juventus Turyn trzy do jednego i odniosła swój ostatni triumf w tych rozgrywkach. Do zwycięstwa w europejskich pucharach Duma Katalonii dołożyła również Puchar Króla i Mistrzostwo Hiszpanii, kompletując tym samym potrójną koronę. Sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście to zatem ostatni, który zawodnicy oraz szefostwo Blaugrany mogą uznać za w pełni udany. W kolejnych latach udawało się bowiem zwyciężać w krajowych rozgrywkach, niestety europejskie podboje to pasmo nieoczekiwanych porażek i coraz to większych kompromitacji. Obecnie Barcelona zdaje się być drużyną w kompletnej rozsypce i w niczym nie przypomina drużyny, która pięć lat temu nie miała sobie równych. Piłkarze, którzy tworzyli zwycięską jedenastkę, opuścili klub lub są cieniem samych siebie, a nowi gracze nie potrafią wypełnić po nich luki. Ponadto klub trawią wewnętrzne konflikty, a na dniach okazało się, że kataloński klub jest na skraju bankructwa. Oczywistym jest, że za głównego winowajcę tego stanu rzeczy podaje się całe szczęście byłego już prezesa Blaugrany, Josepa Marię Bartomeu. Kim jest, jak znalazł się w fotelu prezesa tak zasłużonego klubu oraz w jaki sposób sprawił, że Barcelona znalazła się na równi pochyłej? Zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym przedstawię wam pięć najgorszych moim zdaniem posunięć Bartomeu. Bartomeu urodził się w Barcelonie. Do klubowych socjo dołączył mając jedenaście lat, a w młodości pasję do futbolu dzielił z trenowaniem koszykówki. Do klubowych struktur został wprowadzony przez Sandro Rosella w dwa tysiące trzecim roku, kiedy to stanowisko prezesa objął Juan Laporta. Bartomeu przypadło prowadzenie sekcji piłki ręcznej i koszykówki. Jednak nie na długo, bo już dwa lata później opuścił klub w wyniku wewnętrznych zawirowań politycznych z udziałem swojego mentora Rosella. Jednak znajomość zawarta w czasach studiów przetrwała, a płynące z niej profity Bartomeu ponownie odczuł w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy prezesem klubu został Rosell, a sam przejął stanowisko wiceprezesa. W dwa tysiące czternastym roku pogrążony korupcją Rosell opuścił stanowisko szefa klubu, by w późniejszym czasie trafić do aresztu. Jego tymczasowym zastępcą do czasu wyborów został nikt inny jak José Maria Bartomeu. Katalończyk świetnie wykorzystał swoje pięć minut. W tym czasie nie podejmował żadnych kontrowersyjnych decyzji, a na stanowisko trenera pierwszej drużyny zatrudnił Luisa Enrique, który poprowadził Blaugranę do potrójnej korony. Na fali ogólnego entuzjazmu Bartomeu wygrał posezonowe wybory na prezesa, pewnie pokonując Joana Laporte. Po tym sukcesie Bartomeu, niesiony niespotykaną dotychczas pewnością siebie, rozpoczął proces, który dzisiaj możemy nazwać destrukcją klubu. Jako prezes Barcelony był w posiadaniu bardzo dużej władzy. Nie zwykł oglądać się na zdanie dyrektorów czy socios, ale i to mu nie wystarczało. Przejmował więc kompetencje odchodzących wiceprezesów, pozostałych nie wtajemniczał, by o wszystkim decydować samemu. Bartomeu nie chciał polegać na wiedzy i doświadczeniu ludzi wyspecjalizowanych w poszczególnych obszarach prowadzenia klubu sportowego. Brak tego nawyku wielokrotnie mścił się na nim podczas trwania kadencji. Wielu twierdzi również, że przebywający w areszcie Sandro Rosell wciąż sterował klubem z tylnego siedzenia.
Bartomeu obrał strategię, której naczelnym punktem było porzucenie czy też kontynuacja drogi porzucenia dziedzictwa Johana Cruyffa, nakreślonej przez Sandro Rosella. Efektem obranej strategii było dystansowanie się od hasła głoszącego, iż Barcelona to więcej niż piłkarski klub. Pociągało to za sobą wiele konsekwencji. Zdecydowano, że o sile klubu powinni stanowić piłkarze sprowadzani za setki milionów euro, efektem czego rola słynnej z produkcji talentów Akademii stała się marginalna, a wychowankowie dostawali coraz mniej szans na pokazanie się w pierwszym zespole. W trakcie kadencji Bartomeu do klubu sprowadzono dwudziestu czterech zawodników, na których transfery wydano ponad miliard euro. Po większości z nich nie ma już śladu w klubie lub w dalszym ciągu nie są wzmocnieniem pierwszego składu. Nic dziwnego, bo w przypadku takich piłkarzy jak Paulinho, Arda Turan, Vidal, Braithwaite czy choćby Griezmann od początku wiadomym było, że nie prezentują wystarczających umiejętności lub absolutnie nie pasują do stylu gry Katalończyków, a z roku na rok Barcelona coraz bardziej przypominała zbiorowisko indywidualności, którym przypadkowo przyszło tworzyć kolektyw. Bartomeu wzięciem na siebie odpowiedzialności za aspekty, o których miał niewielkie pojęcie, doprowadził do tego, że Barcelona zaczęła wydawać na pensje zawodników około pięciuset milionów euro rocznie, czyli najwięcej ze wszystkich klubów piłkarskich i niepiłkarskich na świecie. Gdy któryś z zawodników chciał podwyżkę, szedł prosto do prezesa. W normalnych strukturach musiałby przedrzeć się przez sito dyrektorów, którzy na negocjacjach zjedli zęby i którzy nie dążą do bycia lubianymi. Wbrew pozorom Bartomeu z początku bardzo zależało na sympatii piłkarzy. Ci z kolei wyczuli, że w rozmowach z niedoświadczonym prezesem mogą sobie na wiele pozwolić. W rezultacie szantażowali go kolejno Sergio Busquets, Jordi Alba czy Gerard Piqué. Opłaciło się, wszyscy mają bardzo wysokie kontrakty na poziomie kilkunastu milionów euro rocznie. Nie od dziś wiadomo, że piłkarze to niesłychanie ambitne osoby o równie wysokim ego. Więc jak tylko reszta zawodników dowiedziała się o głębokiej kieszeni Bartomeu, też zaczęła zgłaszać się po podwyżki. Najpierw rozpieścił piłkarzy, a później nie potrafił zatrzymać rzuconej przez siebie kuli śnieżnej. Efekty tak prowadzonej polityki wynagrodzeń widzimy dzisiaj. Klub stoi przed koniecznością redukcji gaży zawodników o sto dziewięćdziesiąt milionów euro rocznie, inaczej na początku tego roku będzie grozić mu bankructwo. Przerażające dane można wyczytać z najnowszego raportu finansowego z klubu, z którego można się dowiedzieć, że w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia klub poniósł straty w wysokości dziewięćdziesięciu siedmiu milionów euro, a zadłużenie zostało podwojone i obecnie wynosi czterysta osiemdziesiąt osiem milionów. Dodatkowym problemem jest sprawa odejścia Leo Messiego. Jeśli zimą Argentyńczyk nie zdecyduje się na przedłużenie swojego kontraktu, klub będzie zobowiązany wypłacić mu ogromny bonus. Bartomeu chciał kreować wizerunek dobrego zarządcy poprzez osiąganie coraz to lepszych wyników finansowych. Nie tak dawno chwalił się, że Barcelona będzie pierwszym klubem, który przekroczy miliard euro przychodów w ciągu roku, ale jak już wspomniałem, nie dość, że przychody klubu wyniosły osiemdziesiąt pięć milionów euro, to sezon został zakończony z ogromną stratą.
Niestety, zasady rachunkowości finansowej w niepowołanych rękach pozwalają na zaraportowanie sytuacji dalekiej od prawdziwych przepływów pieniężnych. Posiadają na tyle dużą elastyczność, że wprawny manipulant zależnie od potrzeby może zysk zamienić w stratę, a stratę w zysk, tak by odpowiednio nie zapłacić zbyt wysokiego podatku lub zatuszować ponadprzeciętne straty. Możemy na wiele sposobów ganić byłego szefa Barcelony, jednak należy oddać Bartomeu, że był mistrzem tak zwanej kreatywnej księgowości. Spójrzmy choćby na wymiany Artura na Miralema Pjanicia czy Jaspera Cillessena na Neto. Część transferów rozliczał na poczet zeszłego roku budżetowego, część zostawiał na rok następny. Z tych ruchów jasno widać, że Katalończykowi mocno zależało, by jak najdokładniej zamaskować prawdziwe problemy klubu. Jest to na tyle poważne zagrożenie, że gdy audytorzy w niedługim czasie zaczną przyglądać się księgom klubu, może okazać się, że otworzyli puszkę Pandory, a sytuacja jest dużo bardziej poważna niż obecnie nam się to wydaje. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku wybucha prawdziwa bomba. Wyszło na jaw, że Barcelona zleciła firmie marketingowej i trzy Ventures, by wykorzystując media i portale społecznościowe, podważała zaufanie do działaczy znajdujących się w opozycji do Bartomeu, a także do kilku obecnych piłkarzy jak Piqué i Messi oraz byłych, na przykład Carlesa Puyola. Dostało się nawet Pepowi Guardioli. Firma P R-owa odpowiadała też za stworzenie dziesiątek kont w mediach społecznościowych, które budowały dobry wizerunek Bartomeu i zarządu. Przeprowadzony audyt wykazał, że Barcelona wydała na tę kampanię aż milion euro przy rynkowej stawce za podobną usługę wynoszącą do stu pięćdziesięciu tysięcy. Co więcej, płatność została podzielona na kilka transz, tak by nie przekroczyć limitu wydatków podlegających wewnętrznej kontroli. W geście sprzeciwu wobec BarcaGate podało się do dymisji sześciu członków zarządu Barcelony, w tym wiceprezes Emili Rousaud, odpowiedzialny za klubowy skarb. We wrześniu sprawą zajęły się organy ścigania. Śledczy podejrzewają, że Bartomeu faktycznie mógł dopuścić się przestępstwa finansowego. To tyle ode mnie. Jestem ciekaw, która z decyzji Bartomeu waszym zdaniem była najgorsza i jak widzicie najbliższą przyszłość Barcelony. Dzięki za dziś. Do usłyszenia w kolejnym materiale.